Moi drodzy, w kontekście budowania marki osobistej, rozpoznawalności, bycia bardziej widocznym w mediach społecznościowych, nie chodzi o to, aby świecić buzią dla samego świecenia buzią, tak zwane parcie na szkło, czy nie wiadomo jak to inaczej nazwać. Chodzi o to, że rozpoznawalność, moi drodzy, przekłada się na wiarygodność, na budowanie relacji. Rozpoznawalność, popularność jest narzędziem sprzedażowym, dlatego że ludzie naturalnie potrzebują relacji, potrzebują się utożsamiać z tobą, z marką, tak jak robi Zuckerberg, tak jak robił Steve Jobs, tak jak robi e, na przykład Bezos. Tak? Tutaj e, często szkoleniowcy e, podają e, przykład taki Samsunga. Kto stoi za Samsungiem? No nie wiadomo. Natomiast kto stoi za Virgin? Richard Branson, tak. Ludzie potrzebują relacji. Potrzebują wiedzieć, kto za czymś, za kimś stoi. Nie wiem, na ile Cię to przekonuje. Zobaczcie, na przykład branża e-commerce. Jakich zasobów, jakich finansów, jakiego budżetu na marketing potrzeba, żeby tam się spinał budżet, żeby była odpowiednia konwersja. Po to budujemy markę, żeby lewarować się wizerunkiem. Po to budujemy rozpoznawalność, żeby zbudować relacje ze swoją społecznością, żeby dać się poznać, polubić i zaufać, bo to są narzędzia sprzedażowe. Dzięki temu możemy sprzedawać skuteczniej, efektywniej i drożej.